Jestem Swinka. To mój mały brat. To tata świnka. A to mama świnka.
Hello, darkness, my old friend.
Pepa. Szpital.
Jest przerwa między zajęciami. Pepa i jej przyjaciele biegają i świetnie.
Pepa, skaleczyłam się. Ojej, proszę pani, Pepa się przewróciła.
Starłaś sobie kolano, Pepo.
Kurwa. Madame Gazela najpierw zdezynfekowała kolano Pepy, a potem przylepiła na nie plaster.
Lepiej już się czujesz?
To
Pamiętajcie, dzieci, trzymajcie się blisko mnie. Nie chcę, abyście się pogubiły. Tak, proszę pani. Przepraszam, panie byku. Którędy dojdziemy na oddział dziecięcy?
Schodami w dół przez podwójne drzwi, w prawo, w lewo i w prawo, wzdłuż korytarzem schodami w górę, trzecie drzwi po lewej. Albo możecie jechać windą.
Pedro pewnie śpi. Chorzy bardzo dużo sypiają.
Witam wszystkich!
Witaj, Pedro.
Witaj, Pedro!
Dlaczego nie śpisz? Nie wyglądasz na chorego.
Złamałem nogę i leżę, bo założono mi na nią gips.
Ojej!
Dzięki gipsowi noga Pedra szybciej się zrośnie.
Ja starłam sobie kolano i mam plaster.
Chcecie coś narysować na moim gipsie?
No pewnie.
Dzieci rysowały na gipsie Pedra.
Jakie są pielęgniarki?
Dają mi naklejki.
Jej!
I przychodzą, kiedy tylko nacisnę ten guzik.
Ciekawe, kto to może być. Czyżby to był Pedro? O co chodzi, Pedro? Jesteśmy bardzo zajęte.
Strasznie mnie swędzi.
Wiem, że cię swędzi, ale niestety nie możemy zdjąć ci gipsu, dopóki twoja noga nie wyzdrowieje.
Ale to nie noga mnie swędzi, tylko moje ucho.